Lokalni twórcy Marlena i Andrzej Zielińscy pokazali swoje prace w Centrum Kulturalno-Artystycznym w Kozienicach. Wystawę zatytułowaną Czar słomianych strzech otwarto w piątek 29 listopada. Zobaczymy tu obrazy i rzeźby, które, jak wskazuje tytuł wernisażu, nawiązują do wiejskiego krajobrazu, życia i tradycji ludowych.
Inicjatorem była żona, bardziej dążyła do tej wystawy i tak dałem się namówić <laughs> i jakoś to poszło. Ona pracuje tak systematycznie, pilnie, a ja tak raczej dorywczo.
Na ostatnią chwilę.
<laughs> Raczej dorywczo. I tak.
Czyli uzupełniacie się też w waszych twórczych działaniach.
Tak, uzupełniamy się. Tutaj może nawet przytoczę zdanie kolegów, którzy tą wystawę mi montowali, wieszali. Powiedzieli, że gdyby była złożona z samych moich prac, byłaby ładna, ale przez to, że jest przepleciona jeszcze właśnie pracami męża, no to stanowi taki fajny, fajny komplet to wszystko.
Prezentowane na wystawie obrazy i rzeźby powstały na przestrzeni ostatnich kilku lat.
2 lata takiej systematycznej pracy, także no 70% prac jest nowych, ale też, no nie ukrywam, z miłą chęcią wyciągnęłam gdzieś takie prace, które są z nami od zawsze, które nie poszły gdzieś tam na sprzedaż, nie poszły do ludzi, tylko są w naszym domu. I tak, są też oczywiście takie prace.
Z moich prac tu jest rzeźba. Obrazy są tylko dwa, w tym dość stare, można powiedzieć, ale nie pokazywane za bardzo chyba. Jest dużo nowej rzeźby, parę sztuk dawnej, odświeżonej.
Marlena i Andrzej Zielińscy pochodzą ze Skarżyska Kamiennej, ale od lat związani są z ziemią kozienicką, gdzie żyją i pracują. Tu także rozpoczęli swoje twórcze działania.
Ja wiedziałam, że mąż ma zdolności takie plastyczne, on dobry jest w rysunku, ładnie rysował, ale nie, wtedy jeszcze tak nie zajmowaliśmy się tym bardzo. Dopiero życie tutaj, w Kozienicach, w naszej Puszczy Kozienickiej, w naszej leśniczówce, no spowodowało, że tak poświęciliśmy się tej sztuce.
Tak żona bardziej, wzorując się na mnie nawet, można powiedzieć, chciała dorównać, a później mówię, o kurczę, jest bardzo dobrze, chociaż ja też nie jestem profesjonalistą ani po prostu jestem takim samoukiem.
Uczestniczących w wydarzeniu gości powitały dyrektor Kozienickiego Domu Kultury Elwira Kozłowska i komisarz wystawy Agnieszka Bieńkowska. Panie przypomniały o twórczych działaniach tej pary, był też krótki wywiad z artystycznym małżeństwem oraz program muzyczny przygotowany przez przedstawicieli małej estrady piosenki.
W moim ogródecku rośnie różycka, napój mi, Maniusiu, mego kunicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, Jestem młoda. Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda.
Marlena Zielińska głównie zajmuje się malarstwem olejnym, a tematyka jej prac jest różnorodna. Począwszy od pejzaży inspirowanych regionalnym folkiem i tradycją mazowieckiej wsi, poprzez prace o tematyce sakralnej, martwe natury, postacie czy abstrakcje. Andrzej Zieliński z zawodu jest leśnikiem. Tworzy głównie rzeźbę, choć w swoim artystycznym dorobku może pochwalić się też licznymi pracami malarskimi. To głównie konie, kobiety, architektura, a w przypadku rzeźby to anioły, diabły czy ptaki. Razem czynnie uczestniczą w życiu kulturalnym i społecznym Kozienic, biorą udział w plenerach i warsztatach. W ich dorobku są liczne wystawy zbiorowe i indywidualne, a ich prace znajdują się w prywatnych kolekcjach w kraju i za granicą. Współpracują z wieloma instytucjami kulturalnymi w regionie. Są członkami grupy twórczej Wena, Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Puszcza Kozienicka czy Stowarzyszenia Kobiet Ziemi Kozienickiej. Marlena Zielińska prowadzi też artystyczne warsztaty w szkołach i w Kozienickim Domu Kultury, gdzie pracuje. Po co wy właściwie to wszystko robicie?
Sam nie wiem. <laughs> Trudno powiedzieć. To jest taki wewnętrzny głos trochę. Żeby coś pokazać, nie samym chlebem człowiek żyje, jak to się mówi.
No, daje to dużą satysfakcję. Myślę, jest to taki samorozwój, robimy coś poza pracą zawodową, poznajemy przez to bardzo dużo osób. Daje nam radość to nie tylko nam, bo ja na przykład też widzę, jak jesteśmy na tych jarmarkach, festynach, przechodzą ludzie, widzą te moje chatki, kwiaty, uśmiechają się, mówią do swoich dzieci na przykład, wiesz, moja babcia mieszkała w takiej chatce. Także no fajnie, że możemy komuś też sprawić radości sobie. Szkoda by było no, tworzyć, robić to i chować to gdzieś, prawda, po piwnicach, po strychach. Jeżeli już mamy taką potrzebę, robimy to, no to niech to idzie do ludzi, niech ludzie oglądają, niech wiedzą, że to robimy, niech się też tym cieszą.
Właśnie za te wszystkie artystyczne działania, za dostarczanie odbiorcom emocji, za promowanie naszego regionu podziękowali twórcom uczestniczący w spotkaniu goście. Wśród nich m.in. starosta kozienicki Krzysztof Wolski, prezes lokalnej grupy działania Puszcza Kozienicka Irena Bielawska, dyrektor Muzeum Regionalnego Maciej Kordas czy przewodnicząca grupy twórczej Wena Krystyna Kondeja wraz z członkami. Pracę Marleny i Andrzeja Zielińskich w Centrum Kulturalno-Artystycznym oglądać można do 19 stycznia.